Na pewno natknęliście się gdzieś w internecie na wyjątkowe gadżety, które nie są dostępne w stacjonarnych sklepach, które wyglądają i działają w niespotykany wcześniej sposób. Zawsze chciałem je przetestować i sprawdzić na własnej skórze, czy rzeczywiście są takie fajne i przydatne, jak we wcześniejszych materiałach. I właśnie nadszedł ten dzień, że przetestujemy je dzisiaj, ponieważ właśnie ten film powstał we współpracy z TEMU, czyli serwisem zakupowym, w którym można kupić praktycznie wszystko. TEMU oznacza Team Up Price Down, czyli wspólnie kupujemy, razem zyskujemy. Serwis oferuje najbardziej konkurencyjne cenowo produkty w wielu kategoriach, takich jak moda, biżuteria, wystrój domu, artykuły dla zwierząt i wiele innych. Produkty dostępne są w najwyższej jakości, w bardzo przystępnych cenach oraz dostępna jest darmowa wysyłka również do paczkomatów, a zwroty obsługiwane są aż do dziewięćdziesięciu dni. W aplikacji występują promocje na produkty z wszystkich kategorii, aż do dziewięćdziesięciu procent taniej. Mam tutaj dla Was specjalny kod dla nowych użytkowników, pozwalający na zakup przedmiotów z dzisiejszego zestawienia ze zniżką do dziewięćdziesięciu procent. Możecie wpisać go w pasku wyszukiwania na TEMU lub zeskanować kod Q R widoczny w rogu ekranu. TEMU akceptuje wiele popularnych metod płatności, takie jak Blik czy Przelewy dwadzieścia cztery. Bardzo fajnie, że sam mogłem wybrać produkty do tego zestawienia, a wszystkie linki do produktów z tego materiału znajdziecie w opisie pod filmem. Zachęcam do skorzystania z promocji do dziewięćdziesięciu procent taniej, ponieważ to jest realnie świetna okazja. Aby dowiedzieć się więcej, zajrzyj na temu kropka com lub pobierz aplikację TEMU. Otwieramy pierwszą paczkę z TEMU. Mamy tutaj w kartoniku pilocik do obsługi, podstawkę, rureczkę oraz źródło światła z soczewką. Po skręceniu razem możemy podłączyć sobie do źródła zasilania. W tym przypadku użyjemy sobie powerbanka. Trzeba przyznać, że ta lampa bardzo mocno świeci. Biorąc pod uwagę jej niewysoką cenę, to oceniam bardzo na plus. Popatrzcie, jakie mocne światło na ścianie. Możemy te kolory sobie zmieniać. Jeżeli oddalimy źródło światła od ściany, to obraz nam się mocno powiększa, a przy tym nie traci bardzo na kolorze, więc bardzo na plus. Z pewnością doda to klimatu do naszych pomieszczeń. Kolejną rzeczą z naszej paczki jest teleskop monokularowy. W zestawie mamy ten teleskop, etui oraz zestaw montażowy do telefonu.
Obsługa jest banalnie prosta, wystarczy mocowanie przykręcić do teleskopu, a następnie specjalną łapką łapiemy za telefon, dokręcamy, aby się nie ruszał podczas użytkowania oraz przystępujemy do testu. Jak widzimy na nagraniu, zoom jest bardzo potężny, nieosiągalny w zwykłym telefonie. Możemy tutaj zrobić mocne przybliżenie i zdjęcia wychodzą całkiem przyzwoicie. Widać, że na obrzeżach kadru jest delikatna nieostrość, jednak takiej możliwości w takim budżecie cenowym bardzo na plus. Dzięki temu przenośnemu teleskopowi możemy uchwycić bardzo dalekie kadry bez specjalistycznego sprzętu. Wystarczy nam tylko telefon oraz teleskop. Kolejnym przedmiotem jest lampka zmieniająca kolory. Oczywiście w zestawie mamy również pilocik. Akurat ta lampka ma wbudowaną baterię, dzięki temu nie musimy ją cały czas mieć podłączoną do prądu. Wystarczy, że ją odrobinę naładujemy oraz możemy zapewnić naszemu pomieszczeniu odpowiednie klimatyczne światło w różnych kolorach. Kolory możemy zmieniać po prostu tylko klikaniem od góry przycisk. Obudowa lampki ma specjalne załamania na powierzchni, dzięki temu światło rozprasza się w bardzo ciekawy wzór. A dzięki różnym kolorom możemy dopasować ją do stylistyki naszego pomieszczenia lub aranżacji. Kryształowa lampa stołowa z szesnastoma kolorami w takiej cenie to bardzo dobry gadżet. Otwieramy następny kartonik, a w nim znajdujemy lampkę na rower, hulajnogę lub cokolwiek innego tego typu. Lampka posiada trzy tryby świecenia: ciągły, troszkę słabszy oraz migotanie. Dodatkowo posiada panel solarny, dzięki temu ładowanie na słońcu jest bardzo proste i nie braknie nam nigdy energii. Oraz mamy wbudowany pasek, który ułatwia nam mocowanie na kierownicy. Na krótkim spiralnym kabelku przy lampce dołączony jest bardzo, bardzo głośny alarm. Oczywiście mamy tutaj również diody informujące nas o stopniu naładowania baterii, a z tyłu urządzenia mamy port do ładowania po kabelku. Przymocowałem lampę do hulajnogi oraz wybrałem się wieczorem na testy. Oczywiście moja hulajnoga ma wbudowaną lampkę, jednak dodatkowa z pewnością się przyda w ciemnych zaułkach. Zresztą doskonale widać, jak bardzo poprawia się widoczność, jeżeli włączymy drugą lampkę. Każdemu polecam takie urządzenie, ponieważ znacząco poprawia nasze bezpieczeństwo na drodze. Myślę, że warto zainwestować te kilka złotych i poprawić swój komfort i bezpieczeństwo.
Kolejnym bardzo ciekawym gadżetem, który rozpakowujemy, jest przenośny, wielofunkcyjny środek do czyszczenia okularów i innych małych przedmiotów. Jestem bardzo ciekawy działaniem tego urządzenia i nie mogę się doczekać już testów. Myślę, że to urządzenie z pewnością zainteresuje każdego okularnika. Więc wlewamy wodę do środka i przystępujemy do testów. Mam nadzieję, że nie zaryzykuję za bardzo, jeżeli włożę swoje okulary na pierwszą próbę. Urządzenie ma trzy tryby pracy. Pierwszy podstawowy, drugi przerywany, a trzeci mocniejszy. Oczywiście urządzenie ma wbudowaną baterię, dzięki czemu nie musimy za każdym razem podłączać ją do prądu. A teraz sprawdźmy na wynik naszego czyszczenia. Wyciągamy okulary i ku naszemu zdziwieniu pojawia się dość brudna woda, a na spodzie są widoczne brudki. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość obiecująco. Przy oględzinach okularów jednak zauważyłem pozostałości brudu, jednak one są wzruszone i wystarczyło je delikatnie potraktować szmatką. Myślę, że z produktu będę korzystał. Wystarczy wrzucić okulary na minutkę, potem potraktować je szmatką i mamy okulary czyste na błysk. Nasz kolejny podłużny kartonik skrywa bezprzewodową lampkę nocną z czujnikiem ruchu L E D. Jest to lampka ładowana przez U S B z czujnikiem ruchu do pokoju, którą możemy sobie dowolnie zamontować, ponieważ mamy dołączone do zestawu magnesy. Myślę, że zastosowania dla tego urządzenia nie trzeba zbyt długo tłumaczyć i każdy w swoim mieszkaniu znajdzie odpowiednie miejsce dla tego urządzenia. Lampka ma wbudowaną baterię, przez co nie musi być cały czas podłączona do prądu, dzięki czemu możemy ją zastosować w trudno dostępnych miejscach, gdzie nie mamy ciągłego dostępu do instalacji elektrycznej. Wystarczy odpiąć wówczas od magnesu, podłączyć do ładowania, a następnie z powrotem w odpowiednie miejsce. W moim przypadku idealnie sprawdziła się na blacie roboczym w kuchni, lampka przymocowana na magnesy z czujnikiem ruchu, super podświetla miejsce robocze, gdzie spokojnie możemy działać i przygotowywać swoje posiłki. Świetny gadżet i w świetnej cenie.
Otwieramy teraz kartonik taki ładny, prezentowy z kokardką, a w nim znajdujemy lampkę nocną trzy D, kalendarz z tablicą D I Y do pisania, wymazywania razem z markerem. Oczywiście przeźroczysty kalendarz jest podświetlany od dołu L E D-em, dzięki czemu ładnie wygląda i się prezentuje. Zacnie. Na kalendarzu swobodnie możemy pisać markerem, zaznaczać go, a po upływie całego miesiąca możemy spokojnie wymazać nasze notatki oraz zapełnić to miejsce kolejnymi nowymi notatkami na nowy miesiąc. Lampka z kalendarzem dostarcza nam wieczorem dość dużo światła oraz wszystkie notatki są czytelne i widoczne. Bardzo ładnie to wygląda. Kalendarz dostępny jest w świetnej cenie, więc spokojnie mogę polecić. Kolejny produkt zamówiony z Temu jest skierowany bardziej do płci żeńskiej. Jest to słodka kwiatowa spinka do włosów w stylu boho. Jest ona wykonana z plastiku i świetnie sprawdzi się do upinania włosów. W ostatnim czasie takie spinki są bardzo modne i poszukiwane, dlatego nie wahałem się ani chwili i dorzuciłem ją do swojego koszyka, bo cena była bardzo atrakcyjna. Dostępne są one w różnych kolorach, jednak ten najbardziej przypadł mi do gustu. Kolejnym przedmiotem zamówionym z Temu jest mobilny mikrofon o specyfice dookólnej. To jest tak zwany must have dla każdego początkującego twórcy. Więc jeżeli coś zaczynasz nagrywać, to z pewnością takie urządzenie Ci się przyda. Mikrofon zakończony jest złączem słuchawkowym, więc jeżeli Twój telefon posiada takie złącze, to możesz go spokojnie podłączyć. Natomiast jeżeli takiego nie posiada, a posiada jedynie U S B C, to będziesz potrzebował przejściówki. Zobacz jeszcze test dźwięku zarejestrowanego przez ten mikrofon. Dodatkowy mikrofon przyda nam się, gdy chcemy nagrać dźwięk z dalekich i dynamicznych kadrów, a przy tym zachować dobrą jakość dźwięku. Jest to bardzo przydatna rzecz dla różnego rodzaju twórców. Następny produkt zakupiony w Temu to kable trzy w jednym. Jest to bardzo mocny i wytrzymały kabel z trzema końcówkami U S B C, micro U S B oraz Lightning. Jest to świetny kabel do zastosowania do samochodu, dzięki czemu spokojnie możemy podłączyć go do każdego typu urządzeń. Nie będziemy martwili się, że nie mamy pasujące wejście. Wielofunkcyjny kabelek w atrakcyjnej cenie to must have dla każdego.
Moim ostatnim produktem zamówionym z TEMU za tym razem jest wielofunkcyjna pompka do opon. Jest to model z wbudowaną baterią, dzięki czemu możemy swobodnie pompować swoje opony bez konieczności podłączenia do prądu. Pompka jest niewielkich rozmiarów, posiada kilka typów końcówek do pompowania różnych urządzeń i rzeczy, a posiada zdolność do pompowania aż do stu pięćdziesięciu P S I, więc z pewnością napompujesz nią samochód, rower, skuter czy hulajnogę elektryczną. Bardzo potrzebowałem tego produktu i czekałem na niego, aż wreszcie się doczekałem i będę spokojnie mógł swoją hulajnogę pompować kiedy chcę i gdzie chcę. Pompka posiada pięć trybów dla samochodu, skutera, roweru, piłki oraz jeden dowolny. Na każdym z nich poziom pompowanego powietrza możemy sobie swobodnie skonfigurować. Rodzaj jednostki również możemy sobie ustawić. Dla nas zostawimy ustawienie bar, będzie to dla nas najbardziej czytelne i oczywiste. Ładowanie pompki odbywa się dzięki portowi U S B C oraz mamy tutaj jeszcze pomocniczą lampkę. A teraz przejdźmy do testów na naszej hulajnodze. Jak widzimy, pompowanie odbywa się bardzo szybko i bez żadnych problemów. Pompka nie chodzi wcale tak głośno, jest słyszalna, jednak jest to umiarkowany hałas. Jest to bardzo przydatny produkt i nie będę musiał już jeździć na stację benzynową, aby pompować swoje koła. Z pewnością polecam każdemu. Napisz w komentarzu, który z prezentowanych produktów spodobał Ci się najbardziej i podziel się ciekawymi znaleziskami w ofercie TEMU. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten materiał i czy chcecie więcej produktów z ofert TEMU na moim kanale. Dziękuję za oglądanie.